Cześć, dzięki, że jest już Was z nami ponad tysiąc. Spełniliśmy jedno ze swoich marzeń i cel, który mieliśmy. Udało się to po trzech miesiącach i trzech dniach od startu kanału. Także bardzo Was dziękujemy, że jesteście z nami. Bardzo wiele to dla nas znaczy i, i też dzięki temu wiemy, że, że to, co robimy, to, to ma sens i, i że możemy Wam pomóc w, w wyborze, w inspiracji miejsca na wakacje z dziećmi. I nie tylko.
Tak.
I z tej okazji, z tej okazji przygotowaliśmy dla Was obiecany konkurs, do którym do wygrania będą smakołyki z Albanii. Taki, taki to jest fergese, to jest taka pasta paprykowa z serem i z olejem. Kiedyś do, jedliśmy to często.
Tak, bardzo dobre to jest.
Pierwszy raz odkąd przyjechaliśmy do Albanii.
Taki ser feta w, w oleju z papryką.
Tak, tak. W dwa tysiące czternastym roku przyjechaliśmy, to jedliśmy to, to do Albanii często i to taki zapamiętaliśmy taki, taki smak Albanii
Tak, dżem figowy. Najlepszy jest w Albanii. E, magnes Ksamilu i mała baklawka.
z otwieraczem. Tak. Pytanie konkursowe, jakie dla Was przygotowaliśmy, to jest: ile razy Ula w życiu leciała samolotem? Ta osoba, która będzie najbliżej tej liczby lub trafi, wygrywa nagrody. I zasady konkursu są, będą podobne jak ostatnio, to znaczy na odpowiedź macie czas do dziesiątego lipca, do niedzieli dziesiątego lipca do końca dnia w komentarzu pod tym filmem.
Do niedzieli. Wpisujecie odpowiedź, tak, w komentarzu.
Tak, wpiszcie, wpiszcie po prostu ilość dni w komentarzu.
Powinniście również zasubskrybować nasz kanał oraz zostawić e, łapkę w górę, lajka pod tym filmem.
Tak. Więc są takie proste trzy zasady. Napiszę jeszcze w, oczywiście w opisie pod, pod filmem i, i czekamy na, na wasze typy do, do niedzieli, do końca dnia. W poniedziałek sprawdzimy, kto był najbliżej lub kto trafił i damy znać, kto wygrał.
Tak. Także powodzenia, dzięki jeszcze raz e, za subskrybowanie naszego kanału.
Jesteście najlepsi.
E,
Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Miłego dnia. Cześć, hej.
cześć.